Dzień dobry Państwu, rozpoczynamy program z cyklu Gość Dnia. W naszym studiu jest dzisiaj z nami pan Grzegorz Leszek, miłośnik sportu, pasjonat biegania, no i przede wszystkim koordynator projektu Górskie Rekordy. A o tym warto powiedzieć, bo to jest jedno z ciekawszych przedsięwzięć w świecie sportu w ostatnim czasie w Polsce. Masz do pokonania bardzo długą trasę i bardzo wiele gór, można powiedzieć, że jednych z bardziej wymagających, no ale też nie wszystkich wzniesień w naszym kraju. Chcesz to zrobić w bardzo krótkim czasie. Mówimy tutaj o rzędzie kilkudziesięciu godzin, dokładnie sześćdziesięciu.
sześćdziesięciu, można powiedzieć, siedmiu. Aktualny rekord jest osiemdziesiąt dziewięć godzin trzydzieści minut, należący do Agnieszki Korpal i Grzegorza Łuczko.
I to jest dwieście kilometrów ponad trzeba zrobić w tak krótkim czasie.
Także o,
To jest ogromny wysiłek.
biegania plus, biegania plus jazdy samochodem. Ogromny wysiłek nie tylko mój, jako osoby, która wykonuje pracę fizyczną, czyli biegnie, ale też całego zespołu, czyli e, kucharzy, e, którzy opracowują jedzenie. E, właśnie teraz e, w restauracji Dinet we Wrocławiu tworzy się e, jakby menu dla mnie, w Pawła jakby odpowiedzialnego za mapy, który tworzy cały harmonogram przejazdów, e, gdzie mnie odbiera, gdzie mnie zostawia. Jakby w, w pracę zespołu to jest bardzo ważne, ja tylko można powiedzieć biegnę. <laughs>
Biegniesz, ale to jest, można powiedzieć, że sport ekstremalny, bo o tego typu wyczynach nie słyszymy często. Pierwszy rekord zdobycia tych wszystkich szczytów wzniesień to jest około stu dwudziestu kilku godzin. Potem kolejny osiemdziesiąt dziewięć, jeżeli dobrze pamiętam. Ty chcesz zejść do niecałych siedemdziesięciu. To jest ogromny wysiłek do organizmu. Jak trzeba się do tego przygotować? A trzeba spojrzeć na to również przez pryzmat tego, że biegi się w Polsce stają coraz bardziej popularne.
Znaczy ideą projektu Górskie Rekordy jest zdobycie tych dwudziestu ośmiu szczytów, nie tylko ich, jakby będziemy wyszukiwać inne rekordy albo ustanawiać nowe, ale chcemy je wyśrubowywać jakby do granic możliwości, tak żeby zostały na co najmniej kilka lat. I pytasz, czy to jest ekstremalne? To jest bardzo ekstremalne. Jakby nie, szczerze mówiąc, nie jestem w stanie na dzień dzisiejszy przewidzieć, jak mój organizm się zachowa po osiemdziesięciu dziewięciu godzinach bez spania takiego ciągłego. Gdzieś tam będziemy łapać kilka minut snu w samochodzie. Niewiele osób jest w stanie to zrobić, też ze względów logistycznych, bo to jest bardzo duże przedsięwzięcie.
E, diety, samochody, jakby wsparcie całe. No jak mówię,
A po co to robisz? Bo niektórzy zapytają, no po co? No biegać można, można sobie pobiegać tutaj na Chojnik, też będzie fajnie.
no, na Chojniku często trenowałem, więc jakby to jest y, bardzo fajna góra. Nie wiem, lubię przenosić jakby swoje granice, poznawać jakby swój organizm y, od, pod tym kątem fizycznym. E, promować bieganie jak najbardziej tak, chociaż nie powiedziałbym, że to jest jakby do końca promowanie zdrowego biegania.
No, mówimy tutaj o wysiłku dla organizmu ogromnym, ale właśnie, to jest bardzo ciekawy temat, bo mówiąc o bieganiu, no to wszyscy, większość z nas pomyśli sobie tak, no musimy sobie kupić strój odpowiedni, wybrać dobrą trasę i biegamy. A żeby zdrowo biegać, żeby nie mieć rzeczywiście później żadnych problemów, no to musimy do tego jeszcze otoczkę odpowiednią dołożyć w postaci i odpowiedniego żywienia, ale również jeszcze treningu. A o tym nie każdy pamięta, bo to jest nie tylko siłownia.
E, siłownia i pamiętać trzeba, że przede wszystkim regeneracja. Dlatego, że organizm jak bardzo szybko wejdzie na jakiś poziom. Jeżeli zaczniemy uprawiać sport dosyć systematycznie, to on wejdzie na pewien, po, pewien poziom, wydolnościowo ok, wzrośnie nam jakby w, możliwości nam wzrosną, ale niestety stawy, yy, kości nie utrzymają takiego wzrostu obciążenia. Więc to jest ważna regeneracja. Ważne jest, aby dodać inne elementy treningu, basen, siłownię, żeby być ogólnie sprawnym fizycznym, bo muszę pamiętać, że jakby bieganie samo w sobie okej, jest fajne, ale do pewnych granic, tak? Jeżeli biegamy tam do pięciu kilometrów co jakiś czas, wszystko będzie okej, ale jeżeli podwyższymy swoje jakby objętości treningowe, no to musimy zdawać sobie sprawę, że organizm potrzebuje chwilkę, żeby się zregenerować.
Mhm. A jakim zainteresowaniem cieszą się biegi w Polsce? No i nie tylko, na przykład w naszym regionie, bo w regionie Dolnego Śląska, mówimy tutaj też o Karkonoszach, bardzo dużo takich imprez biegowych mamy. Biegamy na Chojnik, trzy razy Śnieżka chociażby, no to są imprezy, które, w których uczestniczy po kilka tysięcy osób.
Mhm. E, tak, chociaż y, można zauważyć, że Karkonosze na, jakby na, w porównaniu do reszty kraju troszeczkę odstały. Dlatego, że już wie, kilka lat temu był festiwal w Krynicy. E, Lądek, imprezy duże biegowe górskie odbywały się, już, już tam jest na któraś tam edycja. My mamy na przykład trzy razy Śnieżka, raz Mont Blanc, teraz mamy drugą edycję, e, Maraton Karkonoski, no to jakby tutaj jest ten, ale w letni bieg Piastów, teraz mamy dopiero trzecią. Także w Karkonosze dopiero wchodzi to jakby bieganie, ale jak, tak, masz rację, w całej Polsce bieganie jest niesamowicie popularne. Jest to prosty sport, stosunkowo tani, nie potrzeba ani się uczyć jeździć, tak jak nie wiem, w przypadku nart, nie potrzeba instruktora. Kupujemy buty, strój i, i na pole.
Powiedziałeś, że w Karkonosze ten sport wchodzi, ale zanim on tak chyba na dobre wejdzie, to może już z Karkonoszy wyjść. A przede wszystkim z tego najwyższego szczytu, czyli ze Śnieżki.
Bo mamy tutaj do, mm, drobny problem, a w zasadzie e, problem dla sportowców, no a e, sprawa istotna dla ekologów. E, Dbamy podobno o to, aby nie zadeptać szczytu Śnieżki. Czesi już nie pozwalają na organizowanie imprez sportowych po swojej stronie granicy. Polski e, Karkonoski Park Narodowy e, imprezy, imprezom mówi tak wszystkim, ale tylko do końca tego roku, a później nie wiadomo. Jak ty się zapatrujesz na to?
Mm. No, czy ja nie wiem na jakiej zasadzie, czy całkowicie będą zamknięte, czy tylko będzie na okres wakacyjny.
Podobno sta- imprezy, które są do tej pory, te, które są już największe, one mają zostać, ale to jeszcze nie jest wszystko pewne. A pozostałe, które miałyby być organizowane, nowe na przykład, no one stoją pod znakiem zapytania, dużym.
Mm. No ciężko tutaj stwierdzić. Jeśli chodzi o zadeptywanie Śnieżki, tutaj jakby nie chciałbym się wypowiadać. Jakby nie znam jakby pracy Karkonoskiego Parku Narodowego na tyle, żeby się wypowiadać, jak Śnieżka tam geologicznie zbudowana i czy faktycznie biegacze to rozdeptują. Ja bardziej bym się skupił na kwestii bezpieczeństwa dostępności gór, tak? Bo jeżeli załóżmy na imprezie wystartuje pięćset osób i pojawią się przykładowo w okresie wakacyjnym, kiedy na szczytach w weekend będzie następne ileś tam set turystów, to na zbiegu może być naprawdę niebezpiecznie, bo to nie jest zamknięta trasa, tak jak w wyścigu kolarskim, że zamyka policja, pilnuje bezpieczeństwa. Tutaj wszyscy są jakby takimi samymi użytkownikami szlaków, gdzie biegacze poruszają się na zbiegach bardzo szybko. Ale inną kwestią jest na przykład dostępność gór dla wszystkich, tak? Bo o jakie niebezpieczeństwo stwarza biegacz, który jest w stanie ze Śnieżki, kiedy się załamie pogoda, zbiec w cią-, zbiec w przeciągu pół godziny yy, i pobije rekord, a na przykład osoba, która wchodzi na Śnieżkę kompletnie nieprzygotowana, nie wiem, w japonkach, w, w, w butach na wysokim obcasie.
Można nawet swój własny rekord ustanowić. Ale jak oceniasz pomysł w ogóle stawiania pod znakiem zapytania imprez sportowych tutaj właśnie no, na szczycie Śnieżki, bo reszta pasma górskiego jest jak najbardziej dostępna. Karkonoski Park mówi, że zapraszamy wszystkich, możecie na przykład wybrać miejsce, sprawdzimy i jeżeli wszystko będzie ok, nie ma najmniejszego problemu.
Mm, ciężko, naprawdę mi jest ciężko się wypowiadać. Mam też za mało informacji, tak żeby jakby osądzać pracę Karkonoskiego Parku czy organizatorów. Tam jest masę dokumentów do wypełnienia, także nie.
A może się ktoś kontaktował z Karkonoskiego Parku? Z osobami, które organizują tego typu imprezy? Może masz jakąś wiedzę na ten temat, bo ja rozmawiałem nie tak dawno z Maciejem Grabkiem, który organizuje wjazd rowerowy na przykład na Śnieżkę i on mówił, że z K P N u nikt nie chciał się kontaktować, znaczy nie kontaktował się, może nie to, że nie chciał, ale nie kontaktował się do tej pory. A to jest dosyć dziwne, no bo już mamy połowę roku.
Znaczy, mm, znaczy ogólnie brak konsultacji, jakiejkolwiek e, chęci współpracy z, z organizatorami imprez ze strony Karkonoskiego Parku Narodowego jest tutaj jakby pozostawia wiele do życzenia. E, fajnie by było, gdyby wszystkie jednostki organizacyjne Czy imprezy, czy dbające o nasze bezpieczeństwo, tak jak G O P R, czy o bezpieczeństwo środowiska naturalnego, jakby współpracowały ze sobą i, i wypracowały jakiś wspólny konsensus, tak, że okej, słuchajcie, chronimy Śnieżkę, to jest nasze dobro, nie robimy imprez w tym i tym czasie, bo nie wiem, ktoś tam się wylęga, ale żeby to było wszystko spójne i klarowne i żeby było jasne dla wszystkich, a nie decyzje takie ad hoc.
Czy generalnie pozostaje nam mieć nadzieję, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku, bo zostało nam pół roku i powinniśmy rzeczywiście zadbać chyba o to, żeby, żeby było dobrze.
Miejmy nadzieję, że nikt, meta mojego biegu jest na Śnieżce, mam nadzieję, że nikt tam nie stanie i nie pozwoli.
No w tym roku biegniesz, więc to chyba nie będzie tak źle. No ale właśnie, wróćmy do górskich rekordów. Dzisiaj w poniedziałek o godzinie dwunastej na Górze Szybowcowej organizujemy, organizujesz konferencję prasową, na której przedstawisz ideę tego przedsięwzięcia. No właśnie, kiedy, kiedy zaczynasz, kiedy planujesz skończyć, no i jak duża będzie ekipa, bo już powiedziałeś, że masz osoby, które się zajmują między innymi gotowaniem, dla ciebie będziesz mieć dwóch kierowców, no ale to, to, to nie jest wszystko.
Zaczynamy w Bieszczadach. Od pierwszy szczyt obraliśmy sobie Tarnicę. Idziemy troszeczkę innym systemem niż wszystkie ekipy, które do tej pory jakby podejmowały wyzwanie pobicia rekordu, ponieważ nie zaczynamy z gór Święto, od Gór Świętokrzyskich, tylko zaczynamy od Bieszczad. Jest to zasadne. Taki robimy mały eksperyment, mały taki myk, zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Na razie z wyliczeń wychodzi, że jest ok, że rekord jest do, w naszym zasięgu. W, Tarnica pierwsza, czyli Bieszczady, przesuwamy się na zachód, zdobywamy po kolei szczyty, jest ich dwadzieścia osiem. Najtrudniejsze, no niewątpliwie przewyższeniem i jakby dystansem są rysy, tak? Przemieszczamy się między szczytami samochodem, czyli podjeżdżamy samochodem do miejsca legalnego, gdzie zaczyna się szlak na dany, dany szczyt i tam ja już wykonuję pracę fizyczną. Zespół, który zostaje na dole, czyli dwóch, pa-, dwóch Pawłów, jeden ma za zadanie opracować trasę przejazdu do następnego szczytu, bądź też jako pierwsi robimy taki, taki też zabieg, że samochód niektóre szczyty objedzie, czyli bardziej opłacalne jest dla mnie zbiec z drugiej strony góry niż zbiec w to samo miejsce, no żeby naturalnie zyskać jakieś tam minuty przewagi. No i jedzenie, to, to jest bardzo ważne. Paweł Bieganowski z, to, to ogrom pracy musi wykonać, żeby zaplanować i wyszukać największe przerwy między, w, między jakby szczytami, tam gdzie, a przede wszystkim, że okej, w tym momencie będziesz miał największy spadek, musisz to, e, musisz to teraz jeść. Co ciekawostka, teraz jak robiliśmy rekonesans e, na Skrzycznym, e, w trzydziestopięciostopniowym upale, e, uwierz, e, Ważyłem się przed i po, dwa kilogramy straciłem y, przez półtorej godziny w biegu na Skrzyczne, także
Ale trzeba mieć dobrą kondycję, żeby tyle stracić.
<laughs> jest to niesamowitą. No, mam nadzieję, że, znaczy jestem przekonany, że, że moja kondycja jest bardzo dobra. No, włożyłem masę pracy, żeby jakby dojść do tam poziomu tego, w którym jestem. Masę pracy zespołu, żeby zrobić rekonesansę. Byliśmy na przeciągu dwóch miesięcy na dwudziestu szczytach już, jest dwadzieścia osiem.
A czy miasto Jelenia Góra wspiera sportowców? Bo tutaj można powiedzieć, że w pewnym sensie promujesz Jelenią Górę.
E,
Jesteś z Jeleniej Góry, mieszkasz w niej.
oczywiście. E, prezydent Marcin Zawiła objął patronatem e, cały projekt. E, jestem w stałym kontakcie z urzędnikami miejskimi, którzy od strony technicznej bardzo mi pomagają.
No właśnie, to jest wsparcie również takim dobrym słowem, czy rzeczywiście mówimy tutaj o konkretnych pieniądzach, na przykład na paliwo do tego samochodu, który musisz dojechać.
Projekt jest komercyjny bardzo. Nawet nie wnioskowałem do Urzędu Miasta o, o dotację tam jakieś na paliwo. Idziemy na rekord. Sobie mogliśmy poprosić o jakieś pieniądze.
No właśnie, no bo pomoc techniczna ogranicza się tylko i wyłącznie do czego?
<laughs> Do wsparcia medialnego przede wszystkim i do rozpropagowania tego projektu ze strony Jeleniej Góry, bo zarówno tak jak mi zależy, żeby promować Jelenią Górę, tak samo w urzędnikom miasta promować chyba ludzi, którzy są związani z miastem i robią ciekawe rzeczy, które mogą to miasto wypromować. No tak mi się wydaje.
Czyli można powiedzieć, że jeżeli będą kolejne górskie rekordy, wtedy yy, ta pomoc może troszeczkę inaczej wyglądać.
Tak. To jest, tak, to jest też inny, inny aspekt. To jest pierwszy jakby projekt, zaczyna się od górskich, znaczy górskie rekordy zaczynają się od dwudziestu ośmiu szczytów, od, od korony. E, Jesteśmy zgranym zespołem, e, wierzymy, że nam się to uda, ale jakby nie patrząc, to jest cały czas jakby nasz pierwszy, nasze pierwsze wyzwanie. Jak najbardziej będą następne. E, Jeżeli ten się powiedzie, więc będzie jeszcze większa motywacja, żeby z, wyszukać sobie jakieś następne bardzo ambitne cele. Ale mówię, to jest pierwszy, pierwszy nasz sprawdzian taki na polu mm, otwartym, więc y, wszyscy na razie jeszcze tak są y, po macoszemu.
No to trzymamy za ciebie kciuki, trzymamy kciuki za to, żeby rzeczywiście ten rekord został pobity, no i yy, o wszystkich twoich dokonaniach będziemy informować na bieżąco.
Wszystkie y, szczyty jakby są tak skonstruowane i na stronie górskie rekordy kropka p l są dostępne, jakby my to nazwaliśmy y, karty transportowe, czyli każdy, kto ma chęć towarzyszyć mi podczas biegu na któryś szczyt, może sobie ściągnąć P D F, gdzie będzie zaznaczane, z którego miejsca zaczynamy, jakim szlakiem wbiegamy i mniej więcej ile to będzie trwało, więc jeżeli ktoś ma ochotę na którymś szczycie potowarzyszyć nam albo chociaż kibicować na ścieżce na mecie, który mam nadzieję, że to będzie sobota, w godzinach tam popołudniowych, no to serdecznie zapraszam.
Dziękuję Ci za rozmowę. Grzegorz Leszek, koordynator projektu Górskie Rekordy. My trzymamy kciuki i będziemy rzeczywiście na bieżąco śledzić i informować Państwa o tym, jak wyglądają postępy w biciu rekordów.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.